Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Nowicki, jestem redaktorem portalu Świecie24. Dzisiaj razem z Państwem gościmy u strażaków zawodowych w Świeciu. Moim rozmówcą jest brygadier Paweł Puchowski, nowo mianowany komendant powiatowy Straży Pożarnej w Świeciu.
Dzień dobry, witam ponownie, witam Państwa.
Dzień dobry. Na rozgrzewkę kilka prostych, łatwych pytań. Wiek komendanta, rodzina, może jakieś zwierzaki?
Za 4 dni skończę 46 lat. Rodzina, żona, dwójka dzieci, syn i córka i w domu kot.
Okej. Ulubiony gatunek muzyczny?
Ogólnie to, co wpadnie w ucho, ale gdzieś tam sentymentem, Depeche Mode, jak i to, co, że tak powiem, jest na topie, ale to musi żeby podpasować moim gustom. Nie mam sprecyzowanych takich stricte rodzajów.
A gra pan na jakimś instrumencie?
No niestety nie mam takiej zdolności, nie posiadam. <laughs> Próby nauki gdzieś tam w szkołach podstawowych, czy to na tym się zakończyła moja kariera.
Mhm. Jakieś hobby? Co pan lubi robić w wolnym czasie?
W wolnym czasie, jeżeli jest czas, możliwość, to jazda na rowerze. No i na tą chwilę dzieci jeszcze, że tak powiem, małe, ponieważ 9-12 lat to spędzanie czasu z rodziną, czyli jakieś tam zabawy, gry, czasami dobra, dobra książka i film, jeżeli jest możliwość, jeżeli uda się znaleźć wolny czas.
O czym pan komendant marzy?
Przede wszystkim o zdrowiu, bo jest najważniejsze, tak jak pewnie każdy z nas. I o tym, żeby w spokoju móc zawsze z uśmiechem przychodzić do służby, jak i z uśmiechem wracać do domu, do pracy, do rodziny i żeby zawsze się spotkać ze wszystkimi bliskimi razem.
Płynnie przechodząc do zawodowych tematów, pamiętamy z dzieciństwa książeczkę Jak Wojtek został strażakiem. To zapytajmy, jak Paweł został strażakiem.
U mnie akurat pochodzę z Sierosławia, czyli tej małej miejscowości w naszym powiecie. Straż była zawsze, ponieważ mój ojciec był strażakiem, ochotnikiem w straży, którą zakładał mój dziadek wcześniej. Także gdzieś tam ta straż się powiem, od najmłodszych lat. Należałem już od, jak tylko mogłem, od wieku 12 lat do młodzieżowej drużyny pożarniczej. Brałem udział w ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom, gdzie udało mi się trzykrotnie dojść do etapu wojewódzkiego, raz nawet wystąpiłem w etapie centralnym. Także gdzieś tam cały czas z tą strażą byłem związany. Po skończeniu liceum skierowałem się do szkoły aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu, gdzie właśnie zaczęła się moja taka już, powiem, kariera zawodowa. No i od 1998 roku zostałem funkcjonariuszem Państwowej Straży Pożarnej. Po skończeniu dwuletniego kształcenia zostałem skierowany tutaj do Komendy Powiatowej w Świeciu, gdzie od 1 czerwca 2000 roku pełnię służbę.
Podczas uroczystości powołania pana na komendanta wspominał pan o tym, że Po 33 latach na tym stanowisku znowu zasiądzie człowiek z naszego terenu. Dlaczego to jest taka wyjątkowa sytuacja?
Tak zawsze byłem. Ostatnim właśnie komendantem, wtedy jeszcze, wówczas był to komendant rejonowy, był młodszy brygadier Wojciech Pawlak. Po tym czasie komendantami zostawali funkcjonariusze, którzy pochodzili spoza naszego powiatu, tak byli kierowani przez komendanta wojewódzkiego, ponieważ to on powołuje <clears throat> komendantów. Nie wiem, bardziej może to, że sentymentalnie związany z tą ziemią, wychowany tutaj, znam to, że tak powiem, od zawsze, także taki, że tak powiem, jakaś taka wewnętrzna radość, że jednak ktoś tutaj pochodzi z tych rejonów. Tutaj się urodziłem, tutaj wychowywałem, także taki, że tak powiem, można powiedzieć, sentyment. No, jest taki jestem, także tutaj przywiązuję do tego w tym sensie.
Mhm. Nowy człowiek na stanowisku komendanta to nowe pomysły, nowy kierunek, czy raczej kontynuacja tego, co robił poprzednik?
Tutaj w przeciwieństwie do poprzednika mam ten luksus, że już pełnimy służbę od 4 lat w nowym obiekcie, także nie mamy zmartwień, jeżeli chodzi o kwestie lokalowe, to jest dla nas dużym plusem. Jeżeli chodzi o sprzęt, poza jednym autem ratowniczo-gaśniczym, który już w tym roku kończy 20 lat, mamy stosunkowo nowe pojazdy, także tutaj nie mamy dużego problemu, jeżeli chodzi o tabor, także dla nas wyzwaniem głównym to będzie obecnie już weszła, która weszła od 1 stycznia ustawa o ochronie ludności, która nakłada bardzo dużo obowiązków na Państwową Straż Pożarną. Na tą chwilę czekamy na kolejne przepisy wykonawcze i wiem, że tutaj to będzie dla nas wyzwaniem. Jesteśmy tutaj stosunkowo młodym zespołem, także wszyscy w pełnym zapału, także tutaj będziemy się nawzajem mobilizować i wierzę w to, że uda nam się wspólnie realizować to, co będzie do nas należało, tak żeby wszyscy byli bezpieczni i mogli spać spokojnie.
Pana poprzednik Piotr Tkaczyński, obejmując to stanowisko, zaznaczał wielką wagę relacji w jednostce. O tym też mówił niedawno podczas przekazania, odejścia na emeryturę i przekazania jednostki. Proszę powiedzieć, dlaczego relacje w jednostce wśród strażaków są takie istotne?
Funkcjonowanie komendy powiatowej bazuje na części takiej biurowej, czyli tutaj pracownikach biurowych, którzy pracują codziennie po 8 godzin, oraz jednostce ratowniczo-gaśniczej, gdzie 10 funkcjonariuszy jest tak wyjazdowych i plus 11 jest osoba, jest dyżurny stanowiska kierowania. Chłopacy ze sobą pełnią służby Dni w tygodniu, w niedzielę, święta, wspólnie spędzają Wigilię, Sylwestra, także to jest taka ich drugi dom. Ta atmosfera służy temu, żeby czuli się właśnie jak u siebie w domu, żeby przychodzili z chęcią, taka, żeby z uśmiechem zawsze, że nie przychodzą do pracy, tylko przychodzą do służby, do czegoś, co przychodzą miło spędzić czas. Z jednej strony wiadomo, są obowiązki, są szkolenia, przygotowania do swoich normalnych czynności, które muszą wypełniać, ale z drugiej strony ten czas, który mogą poświęcić na wspólne <clears throat> rozmowy, wspólne spędzenie czasu przy ćwiczeniach na siłowni, czy przy grze w piłkę, w tenisa, czy tutaj również tenisa stołowego. Także to jest, że tak powiem, taki drugi dom dla naszych funkcjonariuszy i o to chodzi, żeby przychodzili, jak mówię, z chęcią, z radością i spędzali ten czas pożytecznie, pełnią swoje obowiązki, ale i zarazem z przyjemnością, żeby zawsze też następnego dnia mogli wyjść do domu zadowoleni.
A komendant w tym układzie jest bardziej częścią administracyjną czy częścią tego domu?
No, komendant to wszystko musi spoić, także też musi mieć, że tak powiem, baczenie na wszystko, kontrolować, ażeby gdzieś, wiadomo, sytuacje są różne. No, łącznie pracuje u nas 64 funkcjonariuszy i 2 pracowników cywilnych. No wiadomo, każdy jest inny, też musimy starać się mieć gdzieś, tak powiem, z każdym jakiś kontakt, bo wiadomo, każdy ma też różne problemy życiowe, sytuacje też różne się zdarzają, dlatego też staramy się, ażeby, jeżeli jest jakaś potrzeba, to pomóc, porozmawiać, wyjść zawsze z tą pomocną ręką, tak żeby też gdzieś tam ta atmosfera zawsze była, tak mówię, podtrzymana, dobra, bo no wiadomo, my też znamy to z doświadczenia, że czasami jedna osoba może bardzo nam, że tak powiem, popsuć sytuację, dlatego staramy się cały czas gdzieś ten kontakt mieć, spotykać się na przysłowiowej kawie, porozmawiać o sytuacji, o problemach, tak żeby gdzieś ten kontakt między nami nadal był cały czas.
Pan ma ułatwione zadanie, bo pan wyrósł z tej jednostki, był pan częścią załogi od początku. Z wieloma strażakami zna się pan wiele lat.
Dokładnie, no już za miesiąc będę tutaj stażowo najstarszym strażakiem w tej komendzie, także wszyscy pozostali, że tak powiem, przyszli po mnie, także z częścią wspólnie pracowaliśmy jeszcze, jak wcześniej pracowałem na podziale bojowym czy stanowisku kierowania, a później na różnych szczeblach też mieliśmy kontakt, czy później jako dowódca jednostki bezpośrednio nadzorowałem jednostkę, to największy wydział komendy powiatowej. Także z każdym znamy się naprawdę, także już od wielu lat. Także mówię, mamy ten kontakt, zawsze jest rozmowa, już nawet znając się tyle, to widzimy, że ktoś ma, czy coś się dzieje, czy się tak, także to już jest, że tak powiem, wypracowane przez lata i staramy się, żeby te wspólne relacje były jak najlepsze.
Co może komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej? Jakie są jego zadania?
Komendant powiatowy ogólnie nadzoruje całą ochronę przeciwpożarową na terenie <clears throat> powiatu. Szereg zadań jest mnóstwo, moglibyśmy o tym długo rozmawiać. A teraz, tak jak właśnie wcześniej wspomniałem, dojdzie tych zadań jeszcze więcej związanych z ustawą o ochronie ludności. Zostanie to jeszcze poszerzone, że ta dotychczas nazywana obrona cywilna, <clears throat> obecnie obrona ludności, przejdzie właśnie głównym tutaj jej prowadzącym będzie Państwowa Straż Pożarna. Także tych obowiązków mamy od właśnie interwencji, od działań poprzez prewencję, tutaj właśnie komórkę kontrolno-rozpoznawczą, czyli nadzorowanie wszystkich obiektów, tak żeby osoby przebywające czy firmy funkcjonujące na terenie powiatu mogły to wykonywać w sposób prawidłowy i bezpieczny, tak żeby nie dochodziło do jakichś nietypowych zdarzeń. No, szereg zadań jest bardzo szeroki wachlarz, także no wiadomo, są wydziały, przy pomocy których, że tak powiem, realizujemy te zadania, no ale to wszystko, że tak powiem, komendant musi nadzorować, mieć wiedzę, co się dzieje i cały czas nad wszystkim czuwać.
A jak to się ma do sieci jednostek OSP? Pan nimi dowodzi, zarządza?
Na tą chwilę na terenie powiatu mamy 69 jednostek OSP, z czego jest 21 włączonych do krajowego systemu. To są jednostki, które, że tak powiem, mamy podpisaną umowę. My możemy je dysponować na terenie całego powiatu, jako, że tak powiem, zarządzający ochroną przeciwpożarową. Pozostałe jednostki muszą działać na terenie gminy. Opcjonalnie, w zależności od zakresu zdarzenia, o wielkości, możemy również dysponować je poza teren gminy. Tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj komendant spaja całą, że tak powiem, ochronę przeciwpożarową, także my tutaj nadzorujemy to funkcjonowanie tych jednostek tak, ażeby też koordynujemy ich działania. Tutaj takim właśnie ostatnim przykładem, co też były pewne, może nie zarzuty, <clears throat> kwestia ostatniej powodzi, że tutaj straż pożarna zbyt wolno, bo tutaj niektórzy się sami, że tak powiem, skrzykiwali, jechali i tak dalej, tylko że wiemy też z informacji na miejscu, że co bywało, czasami później te działania nie były koordynowane, to nie były czasami zbyt chaotycznie prowadzone, nie były odpowiednie miejsca, dlatego tutaj my jako komenda powiatowa musimy wiedzieć, w jakim miejscu, jeżeli jest jakieś zdarzenie, jest potrzeba, jakie są potrzebne siły i środki, ile ich jest i to nasza rola jest kierować odpowiednie zasoby sprzętu i ludzi, tak ażeby dane zdarzenie mogło być jak najszybciej, jak najbezpieczniej usunięte i ewentualnie została udzielona pomoc tym, którzy potrzebują.
Okej. Jak ocenia Pan stan bezpieczeństwa w powiecie? Gdzie widać główne zagrożenia?
Nasz powiat, no, powiedzmy w jednak skali powiatu, patrząc na województwo, jest no, największym obszarowo powiatem i też się tym wyróżniamy, że posiadamy wszelkiego rodzaju zagrożenia od rzeki Wisły poprzez autostrady, drogi szybkiego ruchu. Posiadamy duże obszary zalesione lasów, dodatkowo zakład dużego ryzyka Mondi, jak i sporo firm związanych tutaj z branżą papierniczą, drzewną. Także ten spektrum zagrożeń potencjalnych jest bardzo duże. <clears throat> Wiadomo, tak właśnie wcześniej komórka kontrolno-rozpoznawcza, udając się na odbiory, kontrolę, dba o to, ażeby w tych firmach, zakładach czy instytucjach było bezpiecznie, no ale zawsze czasami jest ten czynnik ludzki, czy też sytuacja awaryjna, gdzie może się gdzieś tam coś wydarzyć, no to na to już nie mamy wpływu, ale możemy, że tak powiem, analizując ostatnie czasy, odpukać nie mieliśmy jakichś poważnych zdarzeń. No tutaj wiadomo, czasami anomalia pogodowe typu wichura powodująca duże zniszczenia, czy ostatnio powiedzmy akurat, no tu był czynnik ludzki, pożar w grupie młodnika, który jest dosyć, że tak powiem, specyficznym lasem do gaszenia, ponieważ nie da się go, że tak powiem, wejść bezpośrednio do lasu i go gasić, bo to jest zbyt niebezpieczne, musimy tutaj po obrzeżach. Do tego silny wiatr powoduje szybki rozwój. No takie sytuacje się zdarzają i tutaj no, na to musimy być zawsze przygotowani. I tutaj właśnie jest ta ważna koordynacja tych jednostek. Wiadomo, my musimy zawsze współdziałać z jednostkami OSP, także tutaj wspólne działania są po to, ażeby jak najszybciej przeciwdziałać tym zagrożeniom.
Jaki jest stan wyszkolenia strażaków? Czy mamy tutaj coś do poprawy?
Jako funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej systematycznie realizujemy szkolenia, dostosowujemy je do nowo, że tak powiem, wchodzących zagrożeń, czy typu fotowoltaika, czy pojazdy elektryczne. Na bieżąco staramy się tutaj chłopaków przygotować do tego, ażeby w sytuacji zagrożenia mogli funkcjonować. Dodatkowo jest możliwość, to staramy się przekazywać to druhom OSP. Mamy pomysł, ażeby przynajmniej wdrożyć taki system, ażeby raz, bo ze względu na ilość jednostek, raz w roku chociaż z każdą jednostką, można powiem, spotkać się na takich praktycznych ćwiczeniach, tak ażeby bezpośrednio z druhami biorącymi udział w działaniach OSP móc sobie przećwiczyć, pokazać nowinki, ponieważ też to ewoluuje. Wydaje się, że pożar to pożar, ale ja pełniąc funkcję, to jest w służbie od 25 lat, widzę, jaka jest zmiana podejścia do gaszenia pożaru od tego, co było w latach 2000, a obecnie. Także tutaj też są cały czas, że tak powiem, zmieniają się techniki, sposoby, które przede wszystkim są nastawione na to, ażeby działać bezpieczniej dla funkcjonariuszy, jak i skuteczniej, tak ażeby też ograniczyć straty popożarowe, bo to też niestety jest taki element, który gdzieś tam się pojawia. Zbyt duża ilość użycia wody, no to gdzieś tam powoduje duże straty, które nie tylko zawsze pożar wyrządził, a wiemy, takie sytuacje miały miejsce, że to woda wyrządziła więcej szkód niż sam pożar.
Tak. Mówił Pan już o stanie liczebnym i o podziale jednostki organizacyjnym. Proszę powiedzieć, czy jeszcze jakiegoś sprzętu nam brakuje?
Na tą chwilę naszym, że tak powiem, takim marzeniem byłoby jeszcze posiadanie drona. Bezpośrednio na terenie komendy, na terenie powiatu posiadamy drona w jednostce OSP Błądzim, ale tutaj, że tak powiem, my jako jednostka ratowniczo-gaśnicza byłby taki dron, który byłby dronem szybkiego reagowania, bo często przy zdarzeniach, których jest duża kubatura, gdzieś nie do końca jesteśmy w stanie ocenić przy dojeździe od razu, że tak powiem, rozwój, wielkość zdarzenia. Gdyby dowódca posiadał na miejscu takiego właśnie małego drona, który może szybko wystartować, sprawdzić, zrobić, że powiem, ogólne rozpoznanie, to by nam trochę ułatwiło. Wiemy, że w tym zakresie są już mocne, duże prace postępują w Komendzie Głównej. Po ostatnich doświadczeniach z powodzią, gdzie drony w dużej mierze zastąpiły tutaj właśnie zasoby ludzkie do patrolowania wałów, jakieś tam sprawdzania miejsc, także tutaj dron to jest przyszłość, że tak powiem, dla straży. Także na niego liczymy. Plus też wiemy, że ustawa o ochronie ludności również zakłada doposażenie zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i ochotniczych jednostek w szereg sprzętu, który ma służyć właśnie tutaj wsparciu w sytuacji zagrożenia dla ludności na terenie powiatu.
Jak wygląda typowy dzień strażaka? Ile godzin trwa służba? Co w jej trakcie robią strażacy? Też co robią wtedy, kiedy nie wyjeżdżają do akcji?
Funkcjonariusze tutaj pracujący właśnie w systemie zmianowym, czyli ci, którzy biorą udział w działaniach, o godzinie 7:45 muszą być przygotowani na tak zwaną zmianę służby, czyli jest to odczytanie rozkazu na dany dzień, taka, żeby każdy wie, jaką pełni rolę. Później w ciągu pół godziny trwa przyjęcie sprzętu, czyli sprawdzenie każdego pojazdu, kompletności sprzętu, poprawności działania pojazdów. I po takiej zmianie służby zmiana zdająca idzie do domu, a zmiana przyjmująca ma pół godziny na to, ażeby zjeść wspólnie śniadanie. Po śniadaniu zawsze odbywa się odprawa z dowódcą zmiany, ewentualnie przekazuje też informację dowódca jednostki. Po odprawie są zajęcia planowane, które są na dany dzień. Mogą być to zajęcia teoretyczne, praktyczne, czasami jest to wyjazd na zapoznanie z jakimś obiektem na terenie powiatu. Z reguły te zajęcia trwają do godziny 13-14, po czym chłopacy mają czas na to, żeby zjeść obiad. Po obiedzie jest czas na jakąś konserwację sprzętu niezbędną, sprawdzenie jeszcze takie dokładniejsze. Później po południu mają czas na to, żeby wziąć udział w zajęciach sportowych. Tutaj do dyspozycji mają zarówno i siłownię, czy w okresie zimowym, czy tam grę w tenisa stołowego. Latem mogą pograć tutaj na naszym Orliku, czy ewentualnie, jak kto lubi, to i w tenisa ziemnego.
Oczywiście ci, którzy mają do nadrobienia, bo wcześniej nie mieli służby, muszą nadrobić, jeżeli swoje zaległości, jeżeli chodzi właśnie o samokształcenie, czyli o te zajęcia, które były wcześniej, bo taki obowiązek na każdym strażaku, że tak powiem, spoczywa. I wieczorem już czas dla siebie wolny, toaleta, także później, jeżeli nie ma wyjazdów, jest czas czuwania i tak do godziny porannej, gdzie rano jest pobudka o godzinie 6:30 i poranne, że tak powiem, sprzątanie obiektu, bo też chcę zaznaczyć, że o cały obiekt dbamy sami, nie mamy sprzątaczek, chłopacy sami muszą posprzątać wszystko, także to jest jak najbardziej w ich gestii, tak żeby to wszystko wyglądało schludnie i czysto.
Czyli nie ma nudy.
Nie, nie ma nudy. Na pewno jeżeli też zawsze chłopacy zawsze znajdą sobie też inne zajęcia typu gry, wspólne gry komputerowe, czasami też gdzieś tam wspólnie w jakichś sieciówkach, także zawsze coś znajdą dla siebie.
Ale co najważniejsze, to należy podkreślić, iż strażacy bez względu na to, w jakim są momencie, czy jedzą śniadanie, czy są w trakcie przeglądu sprzętu, podczas ćwiczeń, czy podczas odpoczynku, czy jest to dzień, czy to jest noc, zawsze są gotowi do tego, aby nieść pomoc mieszkańcom powiatu w każdej porze dnia i nocy.
Wróćmy do ochotniczych straży pożarnych. Wiemy, że one są, że funkcjonują, że są blisko. A proszę w kilku zdaniach wyjaśnić, dlaczego OSP są tak istotne.
Jak już wcześniej wspomniałem, nasz powiat jest największym powiatem w województwie. Do granic powiatu mamy w jedną stronę ponad 40, jak i w drugą ponad 40 km. Czas dojazdu no, potrafi się wydłużyć ze względu, nie wiem, jadąc w stronę Osia, zamknięty przejazd kolejowy, na przykład w Laskowicach, który nas może zablokować na 15 minut. Dlatego tutaj szybka reakcja i wyjazd tych jednostek OSP, no to jest dla nas kluczowe, ponieważ to oni przede wszystkim są w stanie nam przekazać informację, jaka jest rzeczywiście sytuacja na miejscu, ponieważ z zgłoszeń nie zawsze wynika to, co jest faktycznie. Dlatego wiemy już, czy do danego zdarzenia jest potrzebna większa ilość sił i środków, czy to, co jest na miejscu, to już jest wystarczające. No i już to, że właśnie druhowie jako pierwsi udzielają tej pomocy, także nam też bardzo zależy na tym, ażeby byli oni przygotowani odpowiednio, przeszkoleni, wyposażeni w sprzęt, bo to jednak oni są tym pierwszym ogniwem gdzieś powiedzmy na terenie powiatu. Tu wiadomo, że w teren miasta do tam powiedzmy 10 km jesteśmy pierwsi, ale dalej to już jednak my bez jednostek OSP no nie jesteśmy w stanie sobie radzić. Także jesteśmy wspólnym organizmem, który wspólnie działa.
Kiedyś prawie każdy chłopiec marzył, żeby być strażakiem, a nasz powiat był jednym z powiatów, które były najliczebniejsze OSP.
Czy w obecnych czasach jest jakiś kłopot z nowymi strażakami do OSP?
Na tą chwilę mamy przygotowanych do udziału w działaniach, czyli takich, którzy są przeszkoleni, przebadani, ubezpieczeni, ponad 1000 strażaków druhów OSP na terenie powiatu. Działa w ramach jednostek OSP również działają 22 młodzieżowe drużyny pożarnicze, które zrzeszają prawie 300 młodych druhów. Miejmy nadzieję, że jakoś uda nam się, że tak powiem, utrzymać ten stan, który mamy na dzień dzisiejszy. Tak mówię, bo bez jednostek OSP ochrona przeciwpożarowa nie jest w stanie funkcjonować. My będziemy starali też się zachęcać poprzez integrację. Też mamy takie właśnie plany, to jeszcze musimy wspólnie z zarządem powiatowym, chcemy na spokojnie usiąść i taka, żeby, bo teraz na dzień dzisiejszy nie były prowadzone wspólne jakieś zawody, wspólne spotkania młodzieżowe drużyn pożarniczych z terenu powiatu, tak żeby też gdzieś tą młodzież zachęcić, taka żeby gdzieś była ta chęć ich przystąpienia i rozwijania się. Bo to właśnie gdzieś poprzez te młodzieżowe drużyny pożarnicze mamy docelowo później tych czynnych druhów, którzy mogą brać bezpośrednio udział w działaniach.
Tak, czyli głównym czynnikiem, głównym atutem jest bliskość drużyn OSP do miejsca zdarzeń i szybkość reakcji.
Tak, dokładnie, bo tutaj, no mówię, gdyby nie jednostki, to to, że oni jednak mamy rozlokowanie po całym powiecie, także spełniamy wymagania, które są tak, żeby ta pomoc dotarła w wymaganym czasie, tylko to też właśnie zależy od jednostki, od jej reakcji, ale no, na tą chwilę nie mamy problemów. Każda jednostka, minimum te 4 osoby, które powinny wyjechać, zgłaszają się i są w stanie wyjechać i udzielić pomocy.
Wiemy też, że remizy strażackie w gminach, na wsiach są nie tylko miejscem, gdzie działają ratownicy, ale pełnią też wiele innych funkcji. Może pan coś o tym powiedzieć?
W wielu jednostkach druhowie OSP współdziałają z kołami gospodyń wiejskich, właśnie zrzeszających też panie, które działają i to też jest takie życie, miejsca spotkań mieszkańców, ich integracji, jakichś różnych uroczystości przez Dzień Dziecka, spotkanie na Dzień Babci, Dziadka, czy festyny i tak dalej. Także tutaj w wielu miejscowościach prężnie działające jednostki OSP również, że tak powiem, integrują mieszkańców. To gdzieś tam się przekłada właśnie na wspólny, że tak powiem, na wspólną interakcję mieszkańców, ich jednak to, co, że tak powiem, niestety coraz częściej zauważamy, że ludzie, każdy gdzieś tam zamyka się w swoich domach, a tutaj poprzez jednostki niektóre udaje się to, że jednak ta cały czas gdzieś tam wspólny kontakt, wspólne jakieś tam spotkania, rozmowy, coś, czego, że tak powiem, pewnie w dzisiejszych czasach jest coraz mniej w wielu innych gdzie zauważamy.
Dziękuję bardzo.
Wyczerpałeś.